To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Technologia czy polityka? Włochy wstrzymują negocjacje ze Starlinkiem. Negocjacje między rządem Włoch a Starlinkiem, dostawcą satelitarnego internetu Elona Muska, utknęły w martwym punkcie. Choć stawką jest bezpieczeństwo narodowe, zakulisowe napięcia mają coraz bardziej geopolityczny charakter niż technologiczny. Czy to tylko przestój, czy sygnał głębszego kryzysu zaufania wobec prywatnych graczy w krytycznych sektorach? Bezpieczna komunikacja na pierwszym planie. Włoski rząd, kierowany przez premier Giorgię Meloni, od miesięcy analizuje opcje zabezpieczenia szyfrowanej łączności dla swoich urzędników, dyplomatów i personelu wojskowego operującego w obszarach wysokiego ryzyka. Starlink, z flotą blisko 7000 aktywnych satelitów na niskiej orbicie LEO, jawi się jako naturalny kandydat. Usługa działa we Włoszech od 2021 roku i jest dobrze znana z szybkości wdrożeń i globalnego zasięgu. Według źródeł agencji Reuters, na stole leży propozycja pięcioletniego kontraktu o wartości 1,5 miliarda euro. W grę wchodzi nie tylko infrastruktura, ale przede wszystkim niezależność i odporność komunikacji na zakłócenia. To dziś jeden z kluczowych wymogów dla systemów rządowych i wojskowych. Wydaje mi się, że wszystko się zatrzymało. Tak o negocjacjach wypowiedział się włoski minister obrony Guido Crosetto w rozmowie z La Repubblica. Jak zaznaczył, rozmowy odeszły od aspektów technicznych i zaczęły dryfować w stronę polityki oraz oświadczeń Muska i o Musku, nie precyzując jednak, o które dokładnie wypowiedzi chodzi. W tle tych słów widać jednak wyraźne napięcia. Starlink to nie tylko technologia, to również Musk, czyli postać kontrowersyjna, aktywna politycznie i blisko związana z Donaldem Trumpem. A to nie wszystkim w Rzymie się podoba. Polityka zagraniczna na ostrzu noża. Choć Meloni stawia na bliski sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, równolegle musi balansować między proamerykańskimi sympatiami a europejską ostrożnością wobec zbyt daleko idącej prywatnej dominacji w obszarach wrażliwych. Opozycja we Włoszech już podniosła alarm, kwestionując zasadność powieszania bezpieczeństwa narodowego zagranicznej firmie, której właściciel angażuje się w politykę i ma własne ambicje geoekonomiczne. Jednocześnie w koalicji rządzącej nie brakuje głosów wspierających Starlinka. Lider Ligi i wicepremier Matteo Salvini publicznie chwalił niezwykłe możliwości Amerykanów w kluczowych obszarach, takich jak komunikacja satelitarna, nawiązując do rozmowy z J.D. Vance'em, wpływowym senatorem Partii Republikańskiej i sojusznikiem Trumpa. Technologia to jedno, zaufanie drugie. Z punktu widzenia czysto technologicznego, Starlink wydaje się atrakcyjnym partnerem. Szybkość, elastyczność, skalowalność oraz możliwość zapewnienia łączności w trudnych warunkach to argumenty, które mogą przeważyć na korzyść amerykańskiej firmy.
Problem pojawia się jednak na poziomie politycznego zaufania. Dla wielu europejskich stolic to wciąż trudne do przełknięcia, że infrastruktura o znaczeniu strategicznym miałaby być kontrolowana przez prywatną spółkę spoza UE, której właściciel nie ukrywa własnych aspiracji i poglądów. Włochy nie są pierwszym krajem, który mierzy się z dylematem prywatna technologia kontra państwowa suwerenność. Podobne wątpliwości pojawiały się już przy okazji rozmów o Huawei, TikToku czy zakupach od Amazon Web Services. Tym razem jednak chodzi o komunikację rządową, obszar, w którym kompromis może okazać się trudniejszy niż gdziekolwiek indziej.